Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Życie na Filipinach. Tutaj synek mi przed chwilą kamerę pomógł czyścić. Jest tu ze mną. Właśnie wcina jedną, jedno, jedno, jedno z narzędzi tatusia, tak? Do czyszczenia kamery. Także czyścimy. Czyścimy, czyścimy. Wyczyściliśmy, tak, Oli? No. I teraz nagrywamy. Codziennie czyszczę kamerę. No. Codziennie. Patrzcie, Vanessa przyszła oddać ryż Oliverowi. No i co tam, bąbelek? Tutusiny. Ryż tu masz, pokaż tu. No, nie jedz już tego. Muszę podjechać dokumenty od samochodu odebrać. Nie wiem, facet, od którego kupiłem ten samochód, miał samochód przerejestrować na mnie. E, no, miał to ogarnąć, tak? I miałem mu zapłacić. Do tej pory tego nie zrobił, a jutro mija mi... W zasadzie dzisiaj mija mi piętnastego ta rejestracja, bo na Filipinach się rejestruje samochód na rok tylko. I co roku trzeba odnawiać, czyli wpłacasz tam opłatę, no i odnowienie rejestracji. Tylko czy ja mogę odnowić, jak samochód nie jest na mnie zarejestrowany? Dzisiaj jest office zamknięty, więc nie mogę jechać. Sobota, niedziela. Sobota jest. Więc w poniedziałek rano muszę jechać i zarejestrować chyba na tego faceta, <laughs> poprzedniego właściciela jeszcze. I wtedy przerejestrować na siebie. No jakieś komplikacje z tym samochodem. No tak jakieś... No ale mam nadzieję, że, że w tym tygodniu wszystko już ogarnę. No, już z nim rozmawiałem, że mnie zaczyna to irytować i, i powiedział, że się tym zajmie, nie? A jak się nie będzie chciał, to niech mi da wszystkie dokumenty, ja sobie sam ogarnę. Po prostu myślałem, że jak wezmę kogoś fachowca, to mi to ogarnie szybko i wszystko będzie załatwione jak należy, tak? Bo nigdy tego nie robiłem, a, a się okazuje, że ile już samochód mamy? osiem miesięcy i samochód jeszcze nie zarejestrowany? Na mnie. Gdzie ty idziesz, Bąbel? He? Bąbelek? No pokaż, jak stoisz. No, stoimy.
Careful. Okay.
Daj tatusiowi paluszka. Paluszka, o, patrz. I tak on chodzi już za jedną rączkę. Ale jak, no, hold him na nich jakby co. Just for in case, just for in case. I will let him go. O! A jaki ty masz strój fajny. Piesek.
No, chodzimy. Daj tatusiowi rączkę. O, gdzie, gdzie, uważaj, patrz, co do Nika, Holki. A, chcę lecieć, a ja kamerę i jego trzymam, no nie mogę tak. No. This is the favorite song of President Duterte.
Yeah, this is the favorite song.
Przyjechałem umyć samochód teraz. Patrzę, tutaj taką fajną konstrukcję budują. Popatrzę, przypatrzę się, jak to robią. No, fajnie to wygląda, już wam pokazuję. To jest właśnie ta nipa. Chyba poczekalnia będzie. Jestem już w domciu i teściowa ryż rozłożyła. Suszy się. Czy? Tak bandon taką zapłatę dostał. Ryż. Teraz trzeba to osuszyć. Czy? Z Doniką idziemy do Carmen, ona jakieś małże musi kupić czy coś. I mówię jej, że te świnki dzisiaj jak przyjechałem, to prawie że na ulicy były. Chodziły sobie po, po boczu. <laughs> No. Gabi?
Can also give it to Bob.
For baboy? Mm. Ja umyłem samochód, jak jechałem, to były prace drogowe. Kurz i wodą lali, o i znowu brudne. See? It's dirty again, huh? But it's a dust. Ale przynajmniej w środku jest czysto, ładnie.
Jak się tu pozmieniało, słuchajcie. Nie poznaję teraz, teraz nie wiem, gdzie jest ta nasza pani, gdzie sprzedawała warzywa nam zawsze. Hi, hi. Jest Danika. Is the same place? No, it's different place now, yeah? Uh. Słuchajcie, ale teraz to przynajmniej jest wszystko ładnie poukładane, porządek, czysto. Także chyba lepiej na markecie teraz. To jest to, po co w sumie przyjechaliśmy. Małże. Danika poszła hot dogi kupić. <laughs> Jak czeka cierpliwie. Już za dwadzieścia minut. Jesteśmy już w domu. <laughs>
Na, no, masangko na talong.
Mm. Idziemy na urodziny jakiegoś sąsiada. Tak, Oli? Vanessa? Jak niebo ładnie wygląda. Nasz lokalny sklepik nocą. Warzywniak pod domem, proszę bardzo. Siema, hi. How are you? I tu po drugiej stronie barbecue mamy. Ale niebo ładnie wygląda tam dalej. Mhm. Pięknie. Ali! Ali! Uuu, bąbelek.
Przez pola się teraz przebijamy. Ryżowe. Uh! Boże, ślisko to. Maayong gabi, hi. Ciemno. Liczą. O, ale gorąco.
Should I give it now?
Yeah.
You have my bag.
<laughs> I Vanessa, jacy grzeczni. They very good now, huh? They not shouting. O! Także jesteśmy niedaleko od naszego domu, sąsiadów.
Inoy.
E, patrz jak gorąco. Przy tym lechonie postałem trochę. E, rodzina Daniki. Tak? Relatives. Wszyscy relatives dookoła. Cała wioska to relatives. <laughs> Szpakowski do niego wołają wszyscy. Szpakowski.
Puski! Look to daddy.
<laughs>
Look, daddy.
Where? A, this one? Mamy tu bliźniaczki, Danika mówi.
Isa, nakuha ng bangka.
Pwede ra ba nang kuan ate magkananay pinagdahon?
Ha? Up, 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 up. Up, isa. Ana, ana. Isa, isa, isa. Isa, isa, kay doble, doble, he. Dito na yung katong lechon pre, yung anak, may lang. Ano yung katong lechon pre ba?
Native, bro, native.
Lechon pre English pa na, pre. Mao ni lechon pre, oh, mao ni lechon pre sa mga libo.
Tuyo ka, tuyo ka, tuyo ka.
Oh, mao ni lechon pugi, pugi rin ka pre. Are, are.
Ari ko pugong ko. Awa ni ko. Wala ka na busog.
Ito isa isa. Isa may, isa may.
Katawa na pre. Dali na. Para inita ka si Kubong ari. Kay very hot, hot, hot.
Away sa kamay. Asa na soy?
Wala ka panit kay burot.
Soy. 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 Okay, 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 okay.
Ay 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 ay.
Oh.
Oli, popatrz, co to jest. Mhm. Tak patrzę się na tą świnkę.
Mario, wa wa wa
Asa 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 may panglamaw panglamaw
Lamaw kana.
Tutaj pan dzieli. Pierwszy raz tak widzę, zawsze to było, każdy podchodził, a tym razem jest po prostu dzielone i do miski wrzucone mięso i każdy z miski będzie podchodził, brał.
Sumo uy, report ba kay Ate Buli. Ay, may kay. Grade seven, oh, ikaw kay grade six siya dito. Ate Buli sa.
Oli, jak ciągnie do dzieciaków, padno.
Tuliong Kiss baby long.
Bless, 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 bless.
Kini kini amahan ini panimalay aron sa pagsalo-salo sa adlaw ng tauhan ni Dodong Jeric. Amahan among pangayon ang imong proteksyon sa bata o Diyos nga ikaw matabangan sa imong anak. Tagan mo sa kaluoy sa kabaskog sa panglawas. Ingon man usab ang iyang ginikanan, tagan mo sa daghang mga panalangin. Mga anak ang personal nga manluluwas. Amen.
Amen.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
To you.
May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Jeric.
To you.
Happy birthday, Jeric.
Jess, pagkuha mo diay, Jess. Are ko kutsara dulu dulu dire pakuan.
It, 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 it dirty. That is not because is uh, we, we hold in the hand and we open.
Monika.
Yeah, the dirty in the hand.
Oli jeździ teraz na łosiu. Ryż ma na włosach. Jak typowy Filipińczyk. Oli, co ta babcia robi? Co ta babcia robi? Dobrze.